Dzień dobry wieczór, kiedykolwiek będziecie to oglądać. Witam Was bardzo serdecznie na moich lisich bajeczkach. Kolejnym odcinku, w którym wyszukuję w ulubi- znaczy lisie wersje waszych ulubionych bajek i historii. He, dzisiaj, jak widzicie, jestem otoczony komputerami, a to wszystko dlatego, że zostałem poproszony, żeby y, znaleźć lisią wersję Strażników Galaktyki. Wyobrażacie sobie? Ktoś chciał się dowiedzieć, jak brzmi lisia wersja Strażników Galaktyki. <laughs> No i przekopując em, czeluście lisianetu, em, no, jest taki, e, taki, to znalazłem jedną historię, w której Strażnicy Galaktyki występują. No, więc y, zapraszam Was y, na opowieść pod tytułem Mały lisek i Glut. Groot. <laughs> Biegł sobie raz lisek przez las i trochę mu się śpieszyło. Pewnie dlatego, że pod pachą miał kurę, która mu się jakoś nie wiedzieć czemu wyrywała i chciała wrócić do wioski. A po piętach deptał mu psi patrol z tej samej wioski co kura. Totalny przypadek. Biegł, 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 aż w końcu wpadł w jakieś zarośla. Usiadł sobie cicho, schował kurę głębiej pod pachę, żeby jej ciepło było, żeby nie zmarzła, no i żeby nie gdakała. Siedzi, milczy i ma nadzieję, że psi patrol przeleci bokiem. Aż tu nagle słyszy ni stąd, ni zowąd: ja jestem Groot! Rozejrzał się w panice, ale nie widzi nic, tylko trawę, liście i gałęzie. No to przyczaił się jeszcze głębiej i słyszy nagle: ja jestem Groot! Spojrzał na kurę, bo pomyślał, że to ona sobie żarty stroi, jak to te kury lubią. Ale nie! Kura siedziała cicho, trochę chyba spała. Hmm? Więc usiadł, mając nadzieję, że psi patrol tego nie usłyszał, i czeka. Aż tu nagle ni stąd, ni zowąd słyszy znowu: ja jestem Groot! I przed nos wyskakuje mu badylek. No wiecie, taka niby gałązka z listkami, parą oczu, nóżkami, rączkami, no taki badylkowaty ludzik malutki. I mówi: Ja jestem hmm? Groot, oczywiście. Lisek zamachał łapkami, znaczy się właściwie jedną łapką, tą, pod którą nie trzymał kury, i zaczął go uciszać. A ten ludzik swoje. Ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem Groot. Najgorsze było to, że psi patrol też go usłyszał. Trafił jak po sznurku do tej, do tych zarośli, gdzie się lisek ukrywał. No i tak się stało, że odebrali mu tę kurę. Lisek poszedł jak niepyszny do swojej norki. Szedł, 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 aż doszedł. Wszedł do norki, zrobił sobie kubek gorącego kakałka, usiadł w fotelu i nagle usłyszał: ja jestem Groot! I ten badyl pcha mu się przed nos. No to lisek wściekły, bo go ten Groot cały pozbawił kury towarzystwa. Zaczął go przepędzać. Wziął go za liście, wyrzucił za drzwi. No co się dziwicie, liskowi było bardzo przykro, że tak się ta przygoda skończyła. I tyle. Ale jeżeli miał nadzieję na spokojny wieczór, to się przeliczył. Bo ten badyl cały czas skakał przed norką i śpiewał: ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem jak? No właśnie, Groot. Ech. Następnego dnia rano lisek wyszedł przed norkę, a Groot cały czas na niego tam czekał. Lisek ruszył przed siebie, a Groot za nim. Lisek poszedł do wsi, a Groot za nim. Lisek wskoczył do jeziora, a Groot za nim. I za każdym razem powtarzał: ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem Groot. Tylko w jeziorze mówił On mówił niewyraźnie, każdy mówi niewyraźnie, jak ma usta pełne wody. I tak cały dzień. Wszyscy w lesie mieli już go dość i wszyscy wiedzieli, że Groot jest Grootem. A on cały czas łaził za liskiem i powtarzał w kółko to samo. Co gorsza, liskowi zaczęło się wydawać, że ten Groot z każdym krokiem robi się większy. Zupełnie jakby smakowały mu soki, które pod mchem leśnym krążyły. Pod koniec dnia był już tak wielki, jak najwyższe drzewa w lesie. I kiedy lisek wracał do swojej norki, cały czas z Grootem na ogonie, który był teraz wielki i powtarzał:
Ja jestem Groot, ja jestem Groot.
Dobrze cały las drżał. I kiedy biedny lisek myślał, że nic go już nie uratuje i ten nieszczęsny badyl będzie za nim podążał całe wieki, nagle coś trzasnęło, błysnęło, zrobiło się takie I pojawił się statek kosmiczny w rozbłysku gwiezdnego portalu. A z niego wystrzelił taki, taki, taki laser i wziął tego wielgachnego Groota w górę. A z megafonów usłyszał lisek tylko: Strażnicy Galaktyki dziękują ci, lisi przyjacielu, za odnalezienie naszego kolegi. I odlecieli. A lisek zadowolony poszedł spać. Ale całą noc śnił mu się badyl, który skakał i śpiewał, co? Ja jestem Groot, ja jestem Groot, ja jestem... No, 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 ale już nie powtarzajcie, nie powtarzajcie, bo to już koniec! <laughs> Mam nadzieję, że spodobała wam się ta bajka. Nie było łatwo ją znaleźć, dlatego trochę to potrwało, ale jak widzicie, na wszystko znajdzie się lisia bajeczka. Więc jeżeli macie jeszcze jakieś swoje ulubione opowieści, których lisie wersje chcielibyście usłyszeć, to śmiało piszcie. Piszcie pod tym filmikiem, ja wszystko dla was poszukam. No! A dzisiaj już bardzo wam dziękuję za uwagę. E, e, a teraz chyba trzeba już wyłączyć te komputery, e, <clears throat> bo y, śnieg świeży spadł. <laughs> Ciekawe, czy ten Groot pod śniegiem też by tak się mądrzył. <laughs> Mądrale jeden. <laughs> Pa! Nie no, ale jak to będzie wyglądało z tym całym ustrojstwem i bez słuchawek? Muszą być słuchawki. No, ale jesteś pewien, Chuderlawy? No pewnie, że jestem pewien, no. Nie wiem. Podaj, tam leżą, o. No, załóż, załóż. O rany, jakie to ciężkie. O, tutaj masz mikrofon, masz mówić do mikrofonu. A. <clears throat> Haha. Cześć! Witajcie. E, po... Dekoncentrują mnie te słuchawki. I... Ej, au. Spadły. Help! Dobra, słyszysz coś? Co? Dobra, poddaję się, będzie bez nich.